Hej, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek OMSI Polska Twórczość. W tym odcinku troszeczkę będzie o pojeździe stworzonym przez Darka 59. Jest to Jelcz 272 MEX. Premiera tego pojazdu miała miejsce 17 grudnia 2012 roku. No i troszeczkę o jego wyglądzie. No w sumie jeśli chodzi o wygląd, nie jest to pojazd, który wygląda jakoś tam rewelacyjnie, ale nie jest to pojazd, który jest naprawdę jakoś fatalnie zrobiony. Absolutnie nic z tych rzeczy. Fajne tutaj jest tekstura nałożona na koła, trileksy z przodu, z tyłu. Także bardzo fajnie to wygląda. Tutaj mamy taką wstawkę Jelcz MEX. Środek modelu mamy, pierwsza kamera jest tutaj na miejscu obok kierowcy. No tutaj to było miejsce jako pierwsze zajmowane, no bowiem w czasach PRL-u można było sobie podpatrzeć, jak pracuje zawodowy kierowca autobusu. No i dalej tutaj mamy cały pokład, kamery na pokładzie. Tutaj mamy możliwość otwarcia na trzy sposoby szyberdachów, ale działa to nam tylko z zewnątrz po kliknięciu na te uchwyty. No, oczywiście możemy sobie poprzesuwać szyby. Tutaj mamy kolejną kamerę. Jeszcze mamy taki widok. No i ta nasza kamera z przodu umiejscowiona. Samo stanowisko kierowcy. Jeszcze tutaj oświetlenie sprawdzimy. No niestety zabrakło podświetlenia żarówek, po prostu jest oświetlenie wnętrza. No dobrze, że chociaż tyle. No i samo stanowisko kierowcy. Tą kierownicę oczywiście możemy wyłączyć. No i już mamy silnik uruchomiony. Tą wajchą tutaj gasimy silnik, to taka ciekawostka. Lusterka, zobaczcie, mamy tutaj lusterko, lusterko na pokład i lusterko z prawej strony. Tutaj mamy jeszcze szybę przesuwaną, oczywiście ten szyberdach również działa. Mamy szybę w drzwiach, no i oczywiście drzwi dla kierowcy umieszczone zostały tutaj. Skróty. Mamy tutaj skrót na prawą stronę, mamy kasetkę z pieniędzmi oraz taką teczkę z biletami.
No i tutaj jeszcze jest chyba miejsce właśnie, gdzie pojawiają się te... Albo nie? W sumie nie wiem. Chyba gdzie pojawiają się pieniążki od pasażerów. Ta druga kamera tutaj. Przecieraczki. No i sprawdzimy sobie jeszcze oświetlenie. Wszystko fajnie działa. Drzwi jak najbardziej funkcjonalne, bez problemu. Teraz ustawię sobie tutaj kamerę. No oczywiście, jeżeli chodzi o dźwięki tego silnika, na pewno mogły tutaj być spore problemy ze zrobieniem tych dźwięków, no bo wiadomo, pojazd w tych czasach jest już traktowany jako zabytek, no i jest trudno go spotkać normalnie. O. Mamy kierunkowskaz, tutaj o, pomarańczowa, przepraszam, zielona dioda nam mruga. No tutaj przyznam szczerze, że tym pojazdem nie jeździ się jakoś super. Oczywiście dodatkowo musimy pamiętać o zmianie skrzyni biegów, o wyłączeniu kierunkowskazów, bo to nie jest automatyczne. Wszystko jest po to, aby zadbać o realizm prowadzenia takiego pojazdu. Sama kamera jest tutaj ciekawie umieszczona, aczkolwiek lusterko jest widocznie i jedno, i drugie. Przejdziemy sobie na kolejny bieg. No tutaj jak mam kamerę z tyłu, to silnika praktycznie nie słychać. A to dlatego, że po prostu silnik jest tutaj obok nas z prawej strony.
No także w tym odcinku odbyliśmy sobie taką, myślę, sentymentalną podróż w przeszłość. Jak to kiedyś podróżowano w Polsce. Tutaj spróbujemy dojechać już tak na luzie. No, drzwi całkiem fajnie, te mechanizmy zostały wykonane. Także co do tego nie ma jakichś problemów. Tutaj jeszcze zobaczcie, mamy tę rozpiskę z kodami. Tak to się prezentuje. No, moim zdaniem pojazd jest po prostu taką ciekawostką, ale jak najbardziej wielki szacunek dla Darka 59, że chciało mu się zrobić po prostu kultowego ogórka w wersji miejskiej do OMSI. No, wiele naprawdę w dzisiejszych czasach przemawiałoby na nie. No, chociażby tak jak wspominałem, kwestia zdobycia dźwięków. No i tutaj nie wiem, czy to są realne dźwięki, czy jednak jakieś inne z innego pojazdu. No ale jednak pojazd działa, funkcjonuje jak najbardziej, więc można się z tym pojazdem zapoznać, można go pobrać i przetestować. Z mojej strony, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. No i oczywiście zapraszam do kolejnego z tej serii, a także pozostałych filmów na moim kanale. Ja się z Wami już żegnam. Do usłyszenia następnym razem.